Spotykamy się w przeddzień Święta Niepodległości. To najważniejsze polskie święto narodowe. Obchodzimy je na pamiątkę wydarzeń z 1918 i 19 roku. W budynku, przed którym stoimy, 95 lat temu zbierali się Polacy, którzy na fali patriotycznego zrywu i entuzjazmu związanego z odrodzeniem państwa polskiego tuż za pobliską granicą podjęli próbę umacniania polskości na tych terenach. Przypomnijmy kilka faktów z historii. 1 stycznia 1919 roku w Lęborku z inicjatywy powiatowego weterynarza Szczepana Gracza w sali koncertowej odbył się wiec ludności polskiej. Podczas spotkania powołana została Powiatowa Rada Ludowa, a jej przewodnictwo powierzono miejscowemu Polakowi Stefanowi Hazuce, który prawdopodobnie już od połowy listopada 1918 roku przewodniczył konspiracyjnej Radzie Ludowej, która spotykała się w budynku przy ulicy Targowej 48. Skarbnikiem Rady Ludowej został Józef Paszke. Obecni na spotkaniu byli m.in. Szczepan Gracz, reprezentant Polonii Gdańskiej Jan Czyżewski, właściciel cegielni Kawski, kupiec Gackowski, Bernard Wera, Jan Styp-Rekowski. Wedle założeń Rady Ludowej mogła ona występować w imieniu lokalnej społeczności, zarówno polskiej, jak i kaszubskiej. Rada Ludowa zamierzała również doprowadzić do przyłączenia ziemi lęborskiej do Polski. Otwarte zaprezentowanie tego postulatu doprowadziło do zakończenia wiecu przez niemieckich policjantów zmuszających obecnych do rozejścia się. Administracja niemiecka podejrzewała założycieli Rady Ludowej o planowanie akcji zbrojnej, dlatego też ich domy były przeszukiwane. Większość z osób należących do Rady Ludowej aresztowano. Niektórych chwilowo, zaś Józef Paszke, Szczepan Gracz oraz Stefan Hazuka nawet na kilka tygodni. W obawie o kolejne aresztowania zbiegli oni do Wielkopolski. Podjęte przez Niemców działania represyjne spowodowały wyciszenie działalności Polaków na terenie powiatu lęborskiego. Tablica poświęcona członkom Rady Ludowej w Lęborku została odsłonięta 10 listopada 2009 roku.